Mamy odwieczny problem na polu z żurawiami, którym smakuje bardzo pszenica i ta pszenica z późnego siewu jest niestety przez nie jeszcze wymęczona. Czy wy też borykacie się z takimi problemami? Zobaczcie, no widać tutaj ślady bytowania, są pióra, są odchody i widać, że nasza pszenica już tutaj była szarpana. O! Jakie są wasze sposoby na walkę z ptakami, a tutaj w tym wypadku żurawie? Ja spróbuję zrobić strachy. Może coś, może coś nam tutaj pomogą. Widać, że sobie upodobały taką część pola. Tam dalej było spokojnie. I tam też było spokojnie. Pogoda jest barowa. No i tak wygląda niedziela w rolnictwie. Tak wyglądają problemy, o których się czasami zapomina. Natomiast mają one przeogromny wpływ na plonowanie, także zobaczymy, co da się tutaj z tym zrobić więcej.